Witam bardzo serdecznie przedstawicieli władz miasta, moich zaprzyjaźnionych, stałych bywalców wszystkich wystaw. No, nadmienię, że jest to piąta kolejna wystawa czasowa. Obecna wystawa, która nazywa się przewrotnie, tak żeby troszeczkę zachęcić, nazywa się Wichajster. Poszczególne urządzenia tutaj na pewno były stosowane bardzo przyjemnie. Tu jest patent amerykański. Mamy trawiarkę, kosiarkę, maszynę do cięcia roślin i później trzeba ten nóż, od tej trawiarki trzeba go naostrzyć. Piękne urządzenie. Zakładamy tutaj tę całą, tą tak zwaną kosę i kręcimy i tym kamieniem ostrzymy to całe urządzenie. Podobny bardzo, tylko mniej kompletny jest tutaj to urządzenie. Również tu znajdował się kamień, który to ostrzy. I jeszcze z tych takich dziwacznych urządzeń, które jest, może nie wszyscy mi uwierzą, ale to urządzenie tutaj, to jest maszynka do obierania ziemniaków. Zakładamy tutaj ziemniak w to, ustawiamy nóż na żądaną średnicę i kręcąc powodujemy, że ziemniak się... Tu w narożniku znajduje się taka druciana konstrukcja. Miałem już ją wiele, wiele lat i nikt mi nie potrafił, do czego to służy. No jest to bardzo prozaiczne dla kogoś, kto wie, co to jest. Jest to narzędzie weterynaryjne. Jeżeli zwierzę jest uśpione czy poddawane operacji, to żeby się nie zadusiło, to trzeba zabezpieczyć język. Bardzo dziękuję, że Państwo zaszczycili mnie swoją obecnością. Poczęstunek jest na środku stołu. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, jestem do dyspozycji. Naprawdę sprawiliście mi Państwo ogromną przyjemność, że mam tak dużą frekwencję na tej otwarciu tej piątej wystawy. No, już od razu nabrałem chęci, żeby robić następne wystawy.